Lewy. Lewy unik tam i lewy sierp. Lewy, nie, nie, nie. Lewy unik, lewy sierp.
A, dobra.
Tak. Strasznie ten sierp był. Co to było?
Tak?
Tu.
Czekaj.
Tam. Patrz. Lewy unik. Tu.
To tak spróbuję troszkę wolniej.
Tam. Wiele bo to już tak.
Mhm.
Natomiast to od razu bum! Będzie mocniejszy. Nieźle. Raz, dwa. Raz, dwa. Kontra, czyli idę na ciebie, odskakujesz i prawo. Kontra. Nie, nie. Kontra.
A teraz?
No, patrz, kontra. W miejscu. Bo to jest tak, kontra. Leci na ciebie przeciwnik, lecę na ciebie, patrz, lecisz na mnie, odskakuję, bum! Ja muszę upaść, ja muszę stanąć dobrze na tych nogach, by zatrzymać cię ciosy. Wtedy.